Heinrich, your reign of terror must end.
You fool! You know as well as I that I cannot be destroyed.
Tak, już pewnie część z Was zauważyła. Jest to gra pod tytułem Wolfenstein Return to Castle. Sorry za wymowę, ale nie mogę tego powiedzieć, mi się bardzo język plącze. Z góry przepraszam wszystkich tych, którzy mnie źle zrozumieli.
Prison, then.
Jest to gra z 2001 roku, która ukazała się 12 w grudniu 2001 roku. Gatunek oczywiście FPS. Producent tej gry nie wiem, czy jeszcze istnieje nawet. To jest Grey Matter. Nie wiem, czy jeszcze produkują gry jakiekolwiek.
May the fates hold off the coming of the storm.
No ale powróciłem do tej gry, ponieważ to jest gra z mojego dzieciństwa, byłem mały, grałem w tę grę. Bardzo ciekawa. Ciekawa, no jak na FPS, jak na grę akcji, to może być na tamte czasy. Widzicie, gram od początku, ponieważ kiedyś już tę grę grałem. Ona odbywa się, cała akcja, w czasach II wojny światowej. To jest takie porównanie II wojny światowej z fikcją, różnymi takimi stworami. Będą dalsze części, więc pewnie będziecie widzieć. To jest bardzo krótki odcinek, bo też nie mam zbytnio czasu aktualnie teraz, żeby nagrywać odcinki, więc tak ogólnie wam pokażę, o co w tym wszystkim chodzi. Część z was pewnie wie, bo większość grała.
No, to jest ten moment, którego zaczynamy. Lochy. I doktor Frankenstein. Broń, widzicie, że broń sucha. Bardzo ubogi. Dopiero musimy zbierać broń. Nie mamy oczywiście ekwipunku pełnego, musimy sami uzbierać. Musimy się przyczaić, muszę pójść z tym nożem tam do niego, bo jak pójdę z pistoletem, to mnie wyczai. Dobrze pamiętam. Zleci się cała ta hałasta tego wszystkiego. Pistolet wezmę. No grafiką gra jak... Ta, mogę się zgodzić, że ta odbiega od gier dzisiejszych. No ale na tamte czasy nie jest zła. Wiem, że dużo, dużo osób się wtedy porwało na tą grę, bo ona była ciekawa dosyć. Dosyć dużo osób tą grę wtedy grało, kupowało ją. Ups. Nic, rozwalimy. Pokażę wam spluwę. Wybuchy. Trochę mniej realistyczne. Jak wygląda, jakby to był wybuch, a nie wybuch. Szczerze powiem, że ta gra nie jest taka prosta, jak się wydaje z grafiki, że grafika jest taka stara i gra chociaż ma swoje lata, ale także może dorównać trudnością gry innym grom z tych czasów. Jak widzicie, ciekawa. Nie jest... <clears throat> Sorry, że tak mówię, trochę jestem chrypę, jestem zaziębiony. Moim zdaniem gra godna uwagi, ponieważ w 2009 roku, jak dobrze pamiętam, wyszła nowa odsłona tej gry. Wolfenstein, nie pamiętam dokładnie, jaka to była dalsza część nazwy tej gry. Gra też dosyć ciekawa, ale jakby to powiedzieć, nie kontynuuje wszystkiego tego, co jest w tej grze. Podlega trochę Grafiką na pewno bardzo, bardzo, bardzo odlega. Ta nowa wersja odlega od tej gry bardzo szeroko epizodem całej gry, całej rozgrywki. Ponieważ no, tam też zbieramy broni, jesteśmy jako wysłannik z Anglii, jak dobrze pamiętam, całe to wszystko to jest, jesteśmy agentem, który udał się z angielskiego, nie pamiętam już, co to było biura, musi odkryć jakąś zagadkę. To, co Niemcy mają, no na pewno będzie wiadomo we wszystkich reszcie odcinków, bo będzie jeszcze kontynuacja tej serii. Mówię, no gra to jest naprawdę stara, ale z moich czasów sobie przypominam, gdy w nią grałem. Jest ciekawa, godna, ja ją polecam, godna uwagi. Jeżeli o mnie chodzi, to dla mnie ta gra jest naprawdę warta uwagi i poświęcenia, chociaż tak, żeby sobie zagrać. Chodzi już o taką dłuższą grę, czy nie wiem, że czy ta gra może wciągnąć, no. Powiedziawszy szczerze, misje początkowe są fajne. Dalej się tak już bardziej robi, no, stwory i niestwory, różne takie odrosty, jakby to powiedzieć, tego doktora Frankensteina, których Niemcy wyhodowali. Będziemy po prostu walczyć z różnymi potworami. No to jest gra, jak na razie widzicie, walczymy z ludźmi, no ale się zaczaili na mnie pod spodem. Cwaniaczki. Nic nie ma. Co w tej grze jest ciekawego? No, warto czasami zaglądać w różne rzeczy, bo można znaleźć dużo ciekawych broni i innych przydatnych nam urządzeń do tego, by walczyć.
Osobiście nie jestem zwolennikiem aż tak starych gier, no ale to jest jedna gra z tych, do których powróciłem już od bardzo długiego czasu, których bardzo, bardzo, bardzo długo nie grałem. Sądzę, że no... O, nie trafiłem jeszcze, kurde, do środka. Na pewno będę kontynuował tę grę. Na 100% będę kontynuował, to jest pewne, jak nic innego. Trochę mnie tutaj poubijali tymi nabojami, dostałem, trochę życia zmarnowałem, ale no to tam się nadrobi. Jakiś szamanko. Oczywiście jedzenie i napoje i inne tam rzeczy dodają nam życia w tej grze. No gra nie jest aktualnie taka bardzo realistyczna. No ale nadaje się na to, żeby w nią sobie tak pograć. Nie mogę ostatnio znaleźć w żadnym sklepie Empiku, w czymkolwiek. Szukałem Painkillera. To jest wersja, nie pamiętam jaka, ja miałem ostatnio to Redemption, tylko płyta mi się kurczę porysowała. A instalkę usunąłem oczywiście, usunąłem grę, bo musiałem formatować komputer, no i niestety nie mogę jej zaraz znowu odpalić, a też jest bardzo ciekawą grą, więc sądzę, że jak coś znajdę, to raczej będę też próbował nakręcić serię z tej gry. No ale na razie, jak widzicie, to już sobie poradziłem z nimi. Odcinek nie będzie długi, ponieważ ja myślę, że na pierwszej misji zakończę to. No, nikogo nie ma, tu tyle drzwi, można się zgubić w takim zamku. Kończę na pierwszej misji, ponieważ nie mam zbytnio czasu, że dzisiaj, żeby to kontynuować, no ale myślę, że będzie dobrze. O, już nawet koniec. Więc tak, dzięki za uwagę, no i trzymajcie się. Na razie.